jak mnie obsikał MTZ ja pojechałem na wykopki Teraz ładuję właśnie wykrywacz Bo już kurwa zaczął mi padać Z akwarium muszę dokarmić o, No powiem wam, wyluzowałem się od razu wczoraj po tej akcji do wieczora A dzisiaj kurwa Mam takiego fuksa, że zaprosiła mnie drużyna no tam z, z Pod Lublina, nie pamiętam tej miejscowości dokładnie biskupin, te, te trawniki i o tamte strony. Mniejsza o to. Mają tam chłopaki do przeszukania, jakieś tereny pozwolenia i zaprosili i nie wyobrażam sobie, żebym mógł yy, nie skorzystać. Nie? Także lecimy. Ten dzień musi być zarobić tylko żeby jeszcze słońce przyświeciło i i będzie git. Nie wiem co tu się dokładnie wydarzyło wczoraj, bo danie jeszcze został, nie? On mówi, że on sobie to jeszcze posprawdza. No tutaj widzę tak, wodę, wodę nalał. Cieknie. Coś. Czyli nie wiem co z tą hydrauliką. No bo. No nie wiem, no będziemy dzwonić, to się dowiem, może coś Wam powiem. Ale widzę na pewno jedną rzecz. Pompa jest rozebrana. Czyli podejrzewam, że. Nalał wody i nie pompuje, albo nie umiał włączyć. Bo to ja przecież to trzeba pewnie z tego, kurwa, na komputerze powciskać te wydatki, wszystko. I dopiero on chyba puści na oprysk. Ja nie wiem, jak to tam jest. Tutaj tak, czyś jak pompę rozebrał. A zobaczcie, ten no to jest taki przepustowiec, nie? Ten jest, wal... sprężyna walnięta. Ten też stoi. O! Tu też. Sprężyna walnięta. Na pół się złamała. I tu. Wszystkie, kurwa, do roboty. Ten może działa, bo tak widać, jakby napięta ta sprężyna była, ale nie chce mi się brudzić. Bo zaraz wyjeżdżam na godzinę drogi. Mam, czyli tak. Przed ósmą muszę wyjechać. Dzisiaj ogólnie dzień będzie trochę dosyć złożony, mimo że niedziela. Przyjeżdża do mnie widz po trzy chule nogi, i też muszę być wcześniej, żeby to przygotować, no ale nie jestem tak jak mówię, nie jestem w stanie odmówić. Dla mnie to jest relaks pełną gębą. ja sobie mogę pochodzić trochę po tym polu, pomachać tym kijem, i czasem się poekscytować, że coś się fajnego znalazło. Wczoraj jakiś keszer jeszcze przyjechał zapowiadany, długo, długo w końcu jest. Nie, z młodym pewnie podłączali e, Hulej nogi Żeby nie pomieszać Mam raz, dwa, trzy, cztery i piąta sprzedana. To się zgadza Chyba Już sam nie wiem. No tak, chyba się zgadza. To z tych coś trzeba będzie wybrać, a jak nie jest to z naładowanych Także to będę chciał dzisiaj ogarnąć sobie ale coś jeszcze było w planie. Co to nie pamiętam? Coś tu się działo. Kurwa, jakaś butelka. A, zalewał. Zalewał pompę. Bo mu pewnie kurwa nie zasysało. No dobrze pomyślał, coś tam podziałał. Cholera wie, co z tym uciskiwaczem będzie. Ja myślę, że trzeba się na, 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 na gwałt rozglądać za czymś normalnym. Szkoda, bo. Ta nienormalność mi pasowałaby na gospodarstwie, że to nie jest zwykły ciągany czy tam zawieszany, tylko właśnie samojezdny, mimo że stary. E, także ja bym się tutaj kurwa skłaniał ku niemu. Ale jeżeli to ma nas kosztować miesiące i nerwy kolejne, to ja nie wiem, czy ja chcę. Bo najważniejsze jest, żeby to jakoś popryskać, już nie. Dobrze, że on się nie poddał. Ma cierpliwość, chłopak. No, trzeba mu przyznać, zwrócić Homer, że cierpliwość to on ma. Mi głowa wybucha już na, na, na takie tematy. Ach, a Daniel sobie ładnie z tym poradził. Przyczepeczka, kurwa. tak patrzę codziennie, codziennie to mi się bardziej podoba. Powiem, wam, no, wiecie? Naprawdę, codziennie bardziej mi się podoba. No nic, ja szykuję się do tego wyjazdu rybki idę na mam w lodówce takie robaczki dla nich to czym ja pojadę? Kadetem pewnie pewnie tak 6.15 naładował mi się kurde ja trochę za wcześnie no ale gorąca woda, wiecie jak jest lecimy zobaczyć jak to tam będzie no, ja jestem dobrej myśli, nie? Akurat myślę, że, że będzie ciekawie, bo te tereny są takie powiedzmy, no powiedzmy, że ciekawe, no takie masło maślane, ale taki wypadzik. Ja może nie ubrany do końca, nie będę tam pasował, bo chłopaki to ich pasja całkowita, nie? Ja biorę tylko sprzęt, siebie, ale wezmę i kamerkę, może coś wam... Znaczy tak, na pewno tam nie będę mógł jakoś całej relacji dla Was zdawać, no bo to jest jednak, wiecie, nie, nie będę tam sam, ale yy, też nie będziemy cały czas w jednej grupie, to coś tam od siebie na pewno Wam wrzucę do kabusi niedzielnej. I witam Was przy pierwszym dołku. Pol, pulier do cholery. Chłopaków zaraz wam pokażę Bo są troszkę w innym miejscu A ja mam pierwszy No i tak dołek to już czwarty Mam jakieś kulki, druciki, chujiki, Ale teraz coś wyszło Widzę z jakimś opisem Wygląda jak szkaplerzyk Ale niekoniecznie nim jest Bozia jakaś Ale tu jest zawias Tu było ucho to była chyba taka książeczka rozkładana, jakby. Jakaś bozia, no. Tutaj są nawet jakieś napisy. Dzwonią chyba, coś znaleźli. Chodzę sobie raz przy razie. Mam taki kawałek, jest kilka pól, które no. są szykowane pod kukurydzę. Mamy właśnie tam zgody, część jest własnościowa w ogóle. No i tak dla relaksu powiem Wam, lepsze jak łowienie ryb, moim zdaniem, bo ruch przynajmniej jest przy tym wszystkim. Ja lubię też łowić ryby, wędkować, ale tutaj emocje są podobne, jeśli coś się wyciągnie. Ale przy okazji spacer jest niezastąpiony do relaksu, uspokojenia się z nerwów, ze wszystkiego. Polecam każdemu Powiem Wam taki sygnał niepewny Ale 35 Kopniemy razem Zobaczymy co to 39 się podniosło, to może będzie lepiej niż myślałem A, Polmus Prawdziwy do torebki no słuchajcie to jest fajny sygnał do kopnięcia razem 42 wysoko 43 Powiem Wam to będzie coś ciekawego raczej Moneta ha, PRL Drugi, bo mam 20 groszy z PRL-u już. A to jest 5 groszy. 49 będzie, bo jest wykonany z brązu. Tak. No dobra, Git. Mamy na polmosa sygnał, ale może być różny. Pierwszym razem wykopane, a jest. O, plomba, jaka spora. Sześćdziesiąt procent. Fabryka E. Werb. werb. Warszawa. No mm. nie do końca werb, nie wiem. E werb, e kropka werb sześćdziesiąt procent, nie wiem co to mogło być szpirytus. Zobaczcie, jak jest pięknie. Jak jest słonecznie, mimo że jest kurwa, może jest siódma, ósma rano. Kurwa, kocham takie życie, powiem. Kocham to, tą pogodę, te słońce, te ptaki śpiewające. No, zajebiście jest. Cóż może być piękniejszego? Niż niebieskie niebo. Ślicznie. Będąc na powrocie, mijam pole swoje, te, które kwalifikowuje mi się wstępnie do przesiania. Przynajmniej tak mówiłem. No teraz mamy już koniec marca. Dała, dawka startowa poszła. No i co widać? Cholera wie, powiem wam tak to kurwa ciężko określić jest, bo teoretycznie mógłbym przesiać kukurydzą. No, goły plac jest tutaj na tym wierzchu. Pewnie kurwa przez kąt pola, nie wiem czemu się tutaj nie zasiało. No jeden omijak przez całą długość, no ale tutaj... Jakoś to się kurwa zazieleniło. Nie wiem, czy tu jest sens drugi raz angażować pieniądze, energię, żeby przesiewać. Nie jest gęsto, no rzadko można by wręcz powiedzieć, ale jest. Może będzie łatwiej miało wykarmić. Nawet podejrzewam, że będzie widać, jak żaby skaczą przy koszeniu. Tak rzadko. Chociaż nie wiadomo, może to się będzie chciało jeszcze coś podokrzegać, coś to puszcza jakieś, te są starsze chyba, jakieś samosiewy, nie wiem. No, tak to wygląda. Bo jeżeli to miałoby być przesiewka, to trzeba byłoby to zniszczyć, nie wiem, czy chemicznie, czy mechanicznie tylko, czy to zaorać po prostu i zasiać w workę. Ale ja jestem... Wolałbym zostawić. Ale nie podejmę decyzji jeszcze dzisiaj jeszcze dzisiaj decyzji się podjąć nie da. Nie wiem jak na kamerze widać. Na kamerze widać gorzej, no to, to mogę wam powiedzieć na pewno, że na kamerze jest gorzej niż w rzeczywistości. No one tutaj jest, jest bardzo zróżnicowane widzę, jest od takich malutkich pęczków po jakieś takie wielkie kępy, nie? I to tak. Jakby to się chciało wyrównać jeszcze z dwa tygodnie może będzie coś więcej widać niż dzisiaj No sąsiada to jest kurwa ładne A tutaj jest kurwa bieda Wersja bieda No co tutaj będzie kurwa no taka obsada A porównać tu ładnie zielono A tu licho Licho nie śpi tak, właśnie odebrałem odebrałem nacieraczkę i testujemy testujemy na gorącą wodę Kershera. za parę złotych będzie do oddania w sumie to już jest sprawdzone. Niedziela pracująca, ja już tak w słońcu przepysch przesycha akurat ten Kersher był wytestowany. Widzicie, trochę mi się tutaj jeszcze ten AT, ATP czy APS, czy jak to się tam nazywa poszło, ale już tym razem rozcieńczone. No i zaraz jeszcze rzucimy taką warstwę powłokową ochronną. zaraz zobaczycie, jaka jest różnica. I zobaczcie różnicę Też mamy gotowe. jak nowe, co? Umie się dobierać chemię już. Tak się hejtować. Kersher lanza 20 metrów. Gorąca woda. 180 bar. 3,5 tysiąca złotych Przetestowany pali jeździ za pierdziela. No, co zostało? Zostało Goldwinga odpalać, ale skurczy syn po zimie zawziętych Już byłem pewny, że Byłem pewny, że gaźniki Ale się okazała pompka paliwa Grzeje się, od razu gorąca się robi, nie? Tak więc tutaj chyba będzie tylko wymiana wchodziła w grę Poczekam cały czas na tych widzów swoich Jeszcze ma ktoś do tego pługa szóstki przyjechać I tak kręcę się już Chulinogi doszły na słońcu ładnie Bardzo ładnie, No, stało mi podłączyć trzy ostatnie nogi. I wszystkie będę miał naładowane. A jak to dobrze. No właśnie przyjechali jeszcze jedni chłopaki. O to mi kazali przygotować. Wybrali sobie sami. Także ja biorę się, bo tutaj moduł trzeba przełożyć. A żeby moduł przełożyć, to muszę ją, biorę swoje kurwa podręczne pudełko młodego majsterkowicza i zaraz będzie gotowa. O kurwa, kogo moje piękne oczy widzą. Widziałeś już się. z opryskiwaczem co się wczoraj działo? No widzę, że przyjechał tu, że kurwa pościągane pompy i co? No ogólnie tak. Hydraulika, tak jak nie działała jest zrobiona, nie? Rozdzielacz no tam z przewodami było źle, ale już wszystko działa. A no to co było? Powrót z zasilaniem był po prostu na odwrót I tylko to, bo wzięłem Powrót z zasilaniem na odwrót? Tak, I bo sekcje były podłączone, no góra, dół było Ale wszystko, i co, i wszystko okay. działa? Wszystko działa, się podnosi I się rozkładę, otwierają ramiona wszystko? Tak, ramiona wszystko się rozkłada Jedyny jaki tu problem, bo później yy, yy, wjechałem tam nie, I yy, wziąłem, nalałem wodę no, na No widzę, że coś No kuba. i tutaj yy, porozbierane, bo tutaj masz tak. No, widzę, że nie zawory nie trzymają, no, tak? Te, te sprężynki są do Ale lodzenia. to, co myślisz, że to jest kurwa, tylko to i będzie chodzić? No, raczej tak, bo one nie trzymają, więc wiesz, nie, ma, nie mają szczelności, bo nie chcę w ogóle yy, wody zasysać, bo to jest tak, że ono pobiera z dołu do góry. Pompa musi sama wziąć, nie? No i mam jeszcze trzecią najgorszą wiadomość, dlatego dzisiaj przyjechałem specjalnie w niedzielę. Bo jako piłkiwaczem tam podjechałem, żeby wody nalać, nie? to niechcący się, no otworzyło się ramię niechcący. Jak ramię się otworzyło? No i tutaj niestety jest mała wada na stingerze. Jak na stingerze? Takie coś powstało, niechcący się otworzyło ramię. No ale człowieku kurwa, no jak na Stingerze? No to kurwa to ty nie widzisz, że masz niedomknięte czy co? No ale co mu się stało? Ja pompowałem wodę, no widocznie nie było do końca domknięte. Ja pierdolę, kurwa, chłopie, przecież wiesz, że to jest kurwa jedyna maszyna, która nie ma ubezpieczenia tutaj kurwa autokasko. Ale... No ale to, to, jak, to... jak ci się to kurwa mogło rozpiąć? No człowieku, jak ci się to, no to musiałeś przyjechać na niezapiętym może było nie do końca dopięte. Ja tak patrzyłem na moje oko, to tam wszystko niby było okej. Okay. Lałem wodę sam. No jak się to wziąłem. się może kurwa, jak to się może rozpiąć samo kurwa, jak jest za czas, zatrzaśnięty, to się nic no nie No Ale rozepnie. to samo się stało, przecież ja tego nie zrobiłem. No i czemu takiej się unosisz mocno, no. No kurwa czemu się unosisz, że no to chłopie, ty słyszysz się, co ty robisz, co ty mówisz kurwa w ogóle? Ale to samo się stało. Ja kurwa wczoraj specjalnie przyjeżdżam w sobotę. Nie muszę przyjeżdżać w ogóle w sobotę nawet. Ale przecież mówiłem ci, kurwa, że jedz do domu, to czegoś został dłużej. No ale... Jest, wszystko jest zrobione, tam to niechcący się stało. Specjalnie zostałem, a ty jak zwykle jesteś zdenerwowany. Dobra, kurwa. Z, chyba ch, coś ci się pomyliło, kurwa.